Dzień dobry, mili Państwo. Sobota. <coughs> Dostałem zaproszenie <coughs> do oddziału Caritas. Jadę do Piaseczna. Jakieś coś trzeba przewieźć, jakieś paczki żywnościowe. Nie wiem, dla kogoś tam, gdzieś tam, coś tam. <coughs> Dowiem się wszystkiego na miejscu, ale prośbę wczoraj <coughs> przepraszam, potwierdziłem, tak więc nie mogę robić w jajo, jak to się mówi. Na 10:00 <coughs> może troszkę się spóźnię, ale akurat tak wyszło. No deszczowo jest, summa summarum. Pada z przerwami, tak jak i wczoraj. <clears throat> Nie wiem, jak to długo będzie. Aczkolwiek pokażę tutaj. Mam nalepkę na szybę Caritas Polska. Nie było oryginalnych, a ja znalazłem z mojej działalności z 2001 roku, jak woziłem dary ciężarówką na południe Polski. Powódź Polska była w tym roku, znaczy w tamtym roku. I tak mówię, że gdzieś widziałem między papierami. Rano wstałem, patrzę, jest faktycznie ten sam znak, tak więc go przykleiłem na szybie, co by zawsze można było go odkleić. O, parę tych jest. <clears throat> Dzisiaj przy tej pogodzie jarmark z bagażnika to jest w ogóle chory pomysł, uważaj. No to widzieliście, kobieta jaka mądra, bo ona musi jechać, chociaż nie ma pierwszeństwa, no ale to tak jest w Polsce.
Najgorzej jak kobiety, które nie mają zielonego pojęcia, dorwały się do samochodu, do kierownicy, bo tatuś kupi samochód albo coś tam takiego. No i to tak, taka jest mentalność niestety. Od 76 roku mam prawo jazdy i tak się zastanawiam czasami po co i na co. Po mojemu to jest szpanowanie przed innymi. Bo ja mam samochód, bo ja umiem jeździć, ale chyba nie do końca. O, nie ma z tej strony. Gdzie to teraz jest? Dobra, jesteśmy na miejscu pod kościołem, ale potrzebuję telefon.